Ło, spróbujemy. Gdzie tu się patrzeć? Tu? Aha, tu. Dobra. Nagryweczka z ostatniej czterdziestki. Przepraszam. Ostatnia dycha z czterech dych do lekkiego odpoczynku. Czyli robię czterdziestkę i odpoczywam sobie z cztery dni i wyruszam. To dzisiaj czwarta dycha z czterech dyszek, różnych dyszek. Dzisiaj śmigam kosmiczną trasą. Nie wiem, powiem może jak dojadę, albo sprawdźcie u mnie na social mediach. Jest duży wiatr, nie wiem jak to wyjdzie. To będzie pierwsza nagrywka, którą wrzucę na YouTube'a. Tak więc w tym momencie jak patrzycie, to jestem na YouTubie. Wiatr jak nie wiem co, ale otoczenie super, oprócz tych billboardów, które wiszą. I muszę powiedzieć to, jakby tak pewnie dziesięć procent z tych wszystkich billboardów jednak przeznaczyć na jakiś szczytny cel, a nie rozwieszanie co sto metrów, że jakiś człowiek chce startować. No nie wiem, jadę na trasie, to mnie to na przykład denerwuje, nie wiem jak was. No nic, koniec z gadaniem o wyborach. Na pewno polecam, na pewno proszę, głosujcie, bo mając osiemnaście lat zaczyna się to, że to wy na to macie wpływ. Żeby później nie było, że o, on za, za mnie gada, no ale nie głosowałeś. No nic, znowu się rozgadałem. Dobra, selfie. Jedziemy. Ciekawe, co z tego gadania będzie pod wiatr z daleka. No ale zobaczymy. Dziękuję na pewno, że to oglądasz. Dziękuję, że wspierasz, udostępniasz i na pewno motywujesz mnie do tego, żeby się super zaczął start, a zarazem, żeby super była trasa. Wypuszczę deskę i zmienię nóżkę na switch, czyli na tą drugą, którą nie jeżdżę na co dzień. Na co dzień jeżdżę prawą, czyli goofy. Teraz zbieram równowagę na switcha. Jedziemy pod górkę. Zaraz powinienem gdzieś dojechać, żeby było z górki. Nie spodziewałem się, że będzie takiego. Dobra. Trochę prostego. No to jedziemy. Wymyśliłem sobie, że przed wyjazdem zrobię takie symboliczne cztery dychy do przysłowiowego maratonu. Zawsze maraton ma czterdzieści z kawałkiem kilometrów, więc ja mam taki cztery dychy do mojego czerwcowego maratonu. Pierwsza dycha była w Warszawie, druga dycha była w Atenach, trzecia była na wsi u mojej Beaty w Grabówce, a dzisiejsza dycha ostatnia, jak wspominałem, jest kosmiczna. Zapraszam po obejrzeniu mojej gadki, po YouTube'owym obejrzeniu wejść na moje Instagramy, Facebooki i sprawdzić, gdzie dotarłem. Na razie docieram gdzieś koło lasu. Trasa jednak, tak jak wcześniej miałem, Warszawa, Ateny, była fajna, ale jednak taki street i miasto. Wczoraj byłem na wsi, już było lepiej. Dzisiaj jest super, bo jadę sobie po bezdrożach i czuję prawdziwy wiatr. Widzę zwierzęta. Przed chwilą widziałem jakiegoś drapieżnika typu pewnie jakiś sępiów lub sokół. Przed chwilą prawie mnie przejechał samochód i zdziwił się, co tutaj robi skater. Tak więc takie nagrywki na żywo mogą być fajne, bo będę miał wspomnienie, a wy będziecie mieli się z czego śmiać. Jechałem na switch z górki i wyskoczyła droga, w której miałem mieć pierwszeństwo i jakoś nie przyhamowałem, bo drzewo zasłoniło. No nic. Tak więc wracając do puenty, Jadę w podróży kosmicznej, którą polecam sprawdzić na moich portalach społecznościowych. Dziękuję za uwagę. Postaram się może jeszcze jednak wrzucić coś z miejsca, do którego dojadę, ale dzisiejszy też taki pomysł był, żeby przetestować, jak to jest. Nagrywam, a później z komórki wrzucam na YouTube'a. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Żegnam Was w tym momencie z trasy, wjeżdżając do Janiszkowice. Jestem w tym momencie Janisz, Janiszkowiczaninem chyba. Dzięki wielkie. Ślę skateboardowe buziaczki. Nadal nie wiem, gdzie patrzeć. Nie tu, tu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Gdzie teraz dalej jechać?